Rodzina Dumbledora to temat, który od zawsze fascynował fanów serii o Harrym Potterze. Albus Percival Wulfric Brian Dumbledore, końcowa postać, która dała nadzieję wielu, skrywa w sobie wiele tajemnic. Jego historia, włączając jego rodzinę, to opowieść o potędze, tragedii i zawirowaniach losu. Dumbledore urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku w miasteczku Mold on the Wold. Był synem Percivala Dumbledora, uznanego czarodzieja, i Kendry Dumbledore, czarodziejki, która, jak się później okazało, została zmuszona przez okoliczności do opieki nad niepokornym dzieckiem. Na początku życie w rodzinie Dumbledorów wydawało się idylliczne. Jednak szybko pojawiły się cienie, które rzuciły mrok na ich relacje. Kendra Dumbledore była osobą nie tylko utalentowaną w magii, ale także niezwykle odważną. Po tragicznym wypadku, podczas którego jej córka Ariana została ranna w wyniku ataku Mugoli, Kendra mogła tylko obserwować, jak rodzina staje się coraz bardziej skomplikowana. Ariana, posiadająca niezwykłe zdolności magiczne, z powodu swojego stanu stała się coraz bardziej nieprzewidywalna i trudna do opanowania. Jej magia wywoływała niezaplanowane wybuchy, co potęgowało napięcia w rodzinie. Kendra w obliczu chaosu starała się zrozumieć i chronić córkę, ale czuła się osamotniona w walce z demonami, które atakowały jej rodzinę. Głównym antagonistą tej opowieści wydaje się być brat Dumbledora, Aberforth. Ich relacje były skomplikowane, pełne milczenia, urazów i tajemnic, które nigdy nie zostały w pełni wyjawione. Aberforth był odpowiedzialny za ochronę Ariany, co często prowadziło do trudnych wyborów. Ich różne podejścia do rodziny ostatecznie oddaliły ich od siebie, a Aberforth stał się dla Albusa bardziej nieprzeniknioną zagadką niż jakiekolwiek moce. Albus, pragnąc usunąć się z rodziny, zdecydował się podążać własną, ambitną drogą. Jego genialność szybko go wyróżniła, a jego umiejętności przyciągnęły uwagę wielu. Jednakże w miarę jak stał się coraz bardziej znany, nieuchronnie wciągnięty został w wir mrocznych wydarzeń, w tym poznanie Gellerta Grindelwalda, swojego największego przyjaciela. Ich przyjaźń, początkowo obiecująca, ewoluowała w coś, co mogło zniszczyć wszystko, w co Albus wierzył. Grindelwald z charyzmą i ambicjami zdołał oczarować Dumbledora, wprowadzając go w świat niebezpiecznych idei o dominację czarodziejów nad Mugolami.
To był moment, gdy młody Albus stanął w obliczu ogromnego dylematu moralnego. Ich relacja była niczym taniec w mroku, pełna namiętności i zagrożeń, wyznaczająca kierunek na całe życie Dumbledora. W końcu tragiczne wydarzenia z Arianką doprowadziły do rozłamu w ich relacji, stawiając Dumbledora przed pytaniami głęboko zakorzenionymi w jego sumieniu. Dumbledore, będąc świadkiem upadku swoich bliskich, stawał się nie tylko potężnym czarodziejem, ale także człowiekiem pełnym wyrzutów sumienia. W miarę jak jego historia się rozwijała, musiał stawić czoła skutkom swoich decyzji oraz cierpieniu, które przyniosły. Jego relacja z Harrym Potterem, który był niczym wschodząca gwiazda, stanowiła dla niego szansę na odkupienie, ale też nieustanny przypływ bólu i wspomnień. I tak, w miarę jak zbliżaliśmy się do kulminacji Wielkiej Wojny, dziedzictwo Dumbledora stawało się coraz bardziej złożone. Harry Potter, wybawca, któremu Dumbledore oddał część swojego dziedzictwa, musiał zmierzyć się z ogromem oczekiwań i odpowiedzialności, które ciążyły na jego młodym barku. Albus Dumbledore, mimo pozornej siły, zmagał się z własnymi demonami. Jego decyzje przeciwko Grindelwaldowi, zawirowania w przyjaźni, które zakończyły się tragicznie, zbudowały mur między nim a jego najbliższymi. To nie tylko relacja z Aberforthem i Arianną, ale również długie zmagania ze świadomością, że jego ambicje miały swoje konsekwencje. Nieustannie musiał zmagać się z poczuciem winy, ponieważ w pogoni za potęgą spalił wiele mostów, które nigdy nie mogły być odbudowane. Gdy w obliczu nieuchronnej konfrontacji ze swoją przeszłością Dumbledore musiał zmierzyć się nie tylko z efektami swoich działań, ale także z konsekwencjami, które miały zaważyć na losach całego czarodziejskiego świata. W miarę jak Lord Voldemort zyskiwał siłę, Dumbledore stał się najbardziej poszukiwaną osobą, ale także światłem nadziei dla wielu, którzy musieli stawić czoła ciemności. Podczas gdy Harry dorastał pod okiem Dumbledora, nauczył się nie tylko o magii, ale również o wartościach takich jak miłość, przyjaźń i poświęcenie. Dumbledore uczył go, że prawdziwa siła nie tkwi w potędze magicznej, ale w zdolności do czynienia dobra nawet w obliczu najtrudniejszych wyborów. Dumbledore często podkreślał, że każdy ma w sobie moc, aby wybrać pomiędzy dobrem a złem, co czyniło ich relację jeszcze bardziej dynamiczną. Jednak w sercu Dumbledora tkwiła także głęboka tęsknota za utraconym dzieciństwem, w którym marzył o wielkości.
Jego ambicje stawały się ciężarem, a pamięć o stracie i przeciwnikach, których wyhodował samodzielnie, zdawały się ciążyć niczym kamień na sercu. Niezwykle złożona psychologia Dumbledora odciskała swoje piętno na decyzjach, które podejmował w obliczu chaosu. Czy miał rację, przygotowując Harry'ego na najtrudniejszą walkę? Czy mógł w ogóle spełnić swoje obietnice o ochronie? W miarę jak historia się rozwijała, a karty były odkrywane, Dumbledore wiedział, że jego czas dobiega końca, a tulił w sercu nadzieję, że Harry odnajdzie w sobie odwagę, by podnieść sztandar. Gdy dawni towarzysze z pewnością opuścili plac boju, Dumbledora przeszywało tysiące wspomnień. Zachowując szacunek do przeszłości, za każdym razem, gdy patrzył w lustro, widział nie tylko twarz wielkiego czarodzieja, ale także symbole cierpienia bliskich, utracone szanse na pojednanie i miłość. Czuł głęboko zaszyte pragnienie, aby powstrzymać ból, który wtopił się w sercach ludzi i chociaż był potężny, wiedział, że sam nie da rady. Konfrontacja z Grindelwaldem była długą drogą, którą przebył, by zrozumieć samego siebie. W kulminacyjnym momencie, który nabierał coraz bardziej dramatycznego charakteru. Każda decyzja, którą ostatecznie podjął, była nie tylko decyzją o przyszłości magii, ale również o tym, jak zrozumieć i przełamać ciąg błędów w swojej rodzinie. I chociaż żadne zrozumienie nie mogło naprawić przeszłości, mogło pomóc mu budować nową teraźniejszość, ale i przyszłość, którą Harry miał kontynuować. Czy Dumbledore był w stanie wybaczyć sobie błędy przeszłości? Z upływem czasu najważniejsze okazało się dla niego nauczenie Harry'ego, że prawdziwa siła tkwi w miłości i przyjaźni, a nie w potędze. W końcu, gdy nastał dzień ostatecznej konfrontacji z Voldemortem, Dumbledore wiedział, że to nie jego potęga decydowała o wygranej, lecz połączenie więzi między Harrym a jego przyjaciółmi. Ostatnie momenty Dumbledora były symbolem jego rozwoju. Człowieka, który przyjął swoje ograniczenia i uczynił z nich impulsy do działania. W miarę jak wydarzenia się rozwijały, jego osoba przekształciła się z najpotężniejszego czarodzieja w symbol nadziei. Kiedy opuścił ten świat, pozostawił po sobie nie tylko mądrość, ale i naukę, że nawet w najciemniejszych czasach miłość i przyjaźń są najpotężniejszymi siłami, które mogą przeciwstawić się złu. I właśnie to dziedzictwo przetrwało, inspirując kolejne pokolenia czarodziejów. A ty co sądzisz o Dumbledorze? Daj znać w komentarzach.